Witam Was serdecznie na kolejnym filmie. Mamy dzisiaj sobotę, jest 9 października, także kolejny dzień w lesie. No nie wiem, co to tak naprawdę będzie, bo dzisiejszej nocy temperatura oscylowała w granicach 0 stopni. Szron był na trawie, także dziwny ten sezon w październiku, takie temperatury, a w grudniu pewnie będzie po 15 albo 12 stopni. No tydzień temu byliśmy tutaj, bo ja dzisiaj jestem w Brętowie, Matemblewo, te okolice i będziemy tutaj szukać grzybków. Zobaczymy, jak sytuacja się w ciągu tego ostatniego tygodnia zmieniła. Także nie przedłużam, jest godzina 8:30. Zaczynamy. I zobaczcie, grzybnięci, jest progres, bo od zeszłego tygodnia pojawiły się podgrzybki złotawe. Tutaj są 3. Mamy również maślaki. Tak, i gdzieś był jeszcze, o tutaj większy, zobaczcie. Ale pójdziemy kawałeczek dalej. I co nas dzisiaj przywitało? No tydzień temu tak nie było. Zobaczcie. Jest pierwszy prawdziwek. Obok niego tutaj podgrzybek brunatny. Także już 4 różne grzyby na małej przestrzeni. A tego pokażemy. Ciekawe jak zdrowotność. Zaraz wam to też pokażę. No, powiedzcie sami, no piękny grzyb. Zimno w nocy, a on taki pięknie tu rósł. Zaraz go sprawdzę. Nóżka tradycyjnie jak w tym sezonie była przeżarta na wylot, natomiast tutaj kapelusz jak najbardziej coś z niego będzie i tutaj ten podgrzybek brunatny również zdrowy. Ruszamy dalej. I znowu jesteśmy dzisiaj na takich górkach i dolinach i tak właśnie dzisiaj będziemy chodzić, a zobaczcie, że one od czasu do czasu się pojawiają. Taki maluszek. Zobaczcie. Świeżutki grzybek. I zobaczcie, mamy brzozę, a tutaj niżej, jak to brzoza, mamy pierwszego koźlarza babkę. Taki, idziemy troszkę w lewo. Jest starszy owocnik, a tutaj w dole, zobaczcie, no raczej borowik szlachetny. Tylko już taki zmarznięty. Dalej. Gdzie on tutaj się schował, widzicie? Czasem człowiek straci, a jest, straci z oczu. Kolejny i jeszcze gdzieś był u góry.
No, kilka koźlarzy babka. No jestem w szoku. Pojawiły się grzyby od zeszłego tygodnia. Tu mamy borowiczka. W zeszłym tygodniu ich nie było, więc jakaś nadzieja się pojawia. Podgrzybki złotawe, chyba już teraz parko grzybki, jakoś tak te nazwy zmieniają. I kolejne, one są fajne, choć często zaczerwione, ale jak się je spotka, to rosną w kilka, kilkanaście nawet owocników. Ruszamy dalej. No i mamy chyba już około 5 borowików. Jakby tak obiektywnie spojrzeć, to od zeszłego tygodnia jest progres. Zobaczcie, jaki tutaj piękny, ale prześliczny maluszek. Żeby takich było z 20, to już naprawdę by było super. Tutaj mamy z kolei kolejnego koźlarza babkę, a tutaj podgrzybka najpewniej złotawego. Ale pokażę wam tego malucha, zasługuje. Mało ich dzisiaj. Kurczę, no, żeby było ich więcej. Prześliczny. Piękny dar lasu. Dzisiaj te górki się przydają, bo jak mówiłem na początku filmu, w nocy chyba było blisko zera, teraz jak jechałem 3 stopnie, więc można się rozgrzać i bardzo dobrze. Zobaczcie, kolejny prawdziwek, taki z większych. To chyba będzie właśnie dokładnie piąty. Zaraz wam go pokażę. Tak wygląda. A tak właśnie para, bo jest tak jeszcze chłodno. Śliczny. No i zobaczcie, tak wygląda dzisiaj zdrowotność, czyli w sumie w tym sezonie nic się nie zmieniło. Trzony przeżarte, tutaj kapelusz też pogryziony, może jakaś cząstka z kapelusza będzie, natomiast ja już nie wierzę, że w tym sezonie borowiki będą zdrowe. I chciałem się z wami podzielić właśnie kolejnym moim ulubionym grzybem. To tak top 5 moich ulubionych grzybów jest to. Kiedyś nazywał się pierścieniak grynszpanowy, a teraz jest chyba łysiczka niebiesko-zielona. No przepiękny grzyb, przepiękne ma kolory turkusowe takie, obrzeża takie jaśniejsze. Z tego co chyba pamiętam, jest grzybem jadalnym, ale bez jakiej większej wartości kulinarnej. A tak się prezentuje. No prześliczny. I zobaczcie teraz, jaka piękna rodzinka podgrzybków. 4 sztuki. To są chyba borowiki, podgrzybki oprószone. Zaraz wam pokażę je od spodu. Przepiękny kolor kapelusza. No taki aksamitny.
Ale śliczne. I kolejne dzisiaj gatunki napotkane na naszej trasie. Jest to maślak pstry, inaczej miodówka, no sporych rozmiarów. A obok niego tutaj, zobaczcie, jest pieprznik trąbkowy. Grzyb jadalny. Pokażę wam od spodu, tak wygląda. Coś jak kurka, bo rośnie też w takich skupiskach i można dużo go nazbierać. O, tak wygląda. Super. Zobaczcie, jak one tutaj poskrywane wśród tych liści. Tutaj pierwszy podgrzybek. Tu mamy najpewniej lakówkę ametystową. Tak wygląda grzyb jadalny. <laughs> Tutaj podgrzybek kolejny. Także jak napotkacie te podgrzybki, to się rozglądajcie, bo rosną grupami. I zobaczcie, jak przecudownie oświetlone przez promienie słońca. Jest pierwszy, dalej jest drugi. I one sobie tutaj rosną. Przepięknie. Idziemy szukać borowików. I kolejnego grzybka, jakiego chciałem wam dzisiaj pokazać, to właśnie on na takich butwiejących rośnie gałęziach. Zobaczcie, długi trzon, dość blady kapelusz w kolorze popielatym. Fajne owocniki, dosyć duże. Jak go napotkacie, to jest twardzioszek czosnaczek. To zerwijcie sobie jednego i powąchajcie. Dla kogoś, kto jest uczulony na czosnek, może to być fajna alternatywa, bo pachnie tak intensywnie czosnkiem, że może go po prostu zastąpić w kuchni. Można sobie pozbierać, ususzyć i zmielić na przyprawę. No niesamowicie on pachnie. Czosnkiem oczywiście, jak sama nazwa wskazuje. Ruszamy dalej. I kolejne podgrzybki na naszej trasie. Tak się rozglądam. To już chyba namierzyłem trzy, tak jak mówię, szukajcie. W pobliżu rosną gromadnie. Dwa takie maluchy, tylko no niestety rosną gromadnie, ale też często bywają robaczywe, zaczerwione. No, co zrobić? Taki już urok podgrzybków. I kolejny grzybek dzisiaj na naszej trasie jest to kolczak obłączasty. Ma takie igiełki, zapewne ktoś tu go zostawił ze względu na te igły. Myślał, że to może kurka. On jest grzybem jadalnym, ale zazwyczaj niezbieranym przez grzybiarzy. To jego hymenofor, z tego się rozsiewa. Może to nawet być kolczak rudy, rudawy. Ruszamy dalej. A jak powalone buki, to na tych bukach również trafia się taka monetka bukowa. Z niej się produkuje antybiotyki, także pomaga ludziom. Fajnie się, ona zawsze zazwyczaj, bo czasem jak jest sucho, to To nie, ale lśni się tak niesamowicie. Pokryta by była takim lakierem. No, piękny grzyb. I kolejny przecudowny dzisiaj dzień podczas tej polskiej złotej jesieni. No ślicznie, nie wieje, piękna pogoda. No liście już na niektórych drzewach przebarwiają się na te kolory czerwone, pomarańczowe, żółte. A my szukamy dzisiaj grzybków w takim oto lesie. No i tylko, że tych grzybów po prostu nie jest za dużo. Ale staram się opowiadać o różnych grzybkach dzisiaj. O, i tutaj zobaczcie również też tą monetkę bukową widać. I zobaczcie, kolejny grzyb na naszej trasie, lejkowce dęte. Nawet całkiem w niezłej formie jeszcze tak wyglądają. Mówią na nie ludzie kominki. Smaczny grzyb. Można go usmażyć na patelni z jajkiem jako farsz do pierogów, albo po prostu taki sosik sobie zrobić. U mnie nigdy nie doczekały pierogów, zawsze je szybciej zjadłem. I zobaczcie, mamy dzisiaj kolejnego grzybka. No, nie ma tych borowików, to staram się wam inne pokazywać. Jest to purchawka chropowata. Ma takie różki na sobie, jak widzicie. I stąd też pewnie nazwa. Wszystkie purchawki, powiem wam z ciekawości, taką ciekawostkę, są jadalne, jak są białe. I zobaczcie, jaki fajny dzisiaj również grzyb na naszej trasie. Jest to piestrzyca kędzierzawa. Fajnie tak pofalowany. Ten owocnik jest trzon taki pustawy. A on tutaj, no przepiękny grzyb, no coś niesamowitego. Taki, a tutaj jest mniejszy. Piestrzyca kędzierzawa. I chodzimy, chodzimy, chodzimy. No jak widzicie, za dużo borowików to dzisiaj nie ma, ale czasem można jeszcze takie piękne spotkać. Zobaczymy. O, ale śliczny, jak fajnie. Zasłaniamy. Coś tu rośnie? Nie. Pokażę wam go. Ciekawe jak zdrowotność. Zaraz to sprawdzę. Ale super. Cieszę się bardzo. <laughs> No i niestety, kochani, noga przeżarta. Kapelusik też, aczkolwiek nie wiem, czy będzie widać. Są takie mikrodziurki, sitko. No zostaje w lesie, co zrobić. I zobaczcie, jest kolejny. To jest pierwszy. Pójdziemy kawałeczek dalej. Mamy drugiego. U góry mamy trzeciego. Ale to nie wszystko. Jak pójdziemy kawałeczek dalej, to zobaczcie, jaki piękny, no dzisiaj najładniejszy tutaj rośnie. Ale przecudowny.
Ale ślicznotek. I też jak napotkamy borowika, to rozglądajmy się, bo często lubią swoje towarzystwo. Tutaj mamy kolejnego. Przepiękny. Tak się prezentuje. Super. I chodzimy dzisiaj, piękna pogoda, słoneczko, jakieś ptaszki ćwierkają i jeszcze takie się pięknoty uda napotkać. Zobaczcie, pierwszy to 11. dzisiaj borowik, a tam jest schowany pod liściem drugi, 12. borowik. No to mamy progres. I zobaczcie, tak wygląda dzisiejszy koszyczek już po przebraniu główki, prawdziwków, koźlarzy, jedna miodówka, trochę pieprznika i podgrzybki złotawe oraz oprószone. No jest lepiej niż tydzień temu. No i kochani grzybnięci, na dzisiaj kończymy grzybobranie. Jak widzieliście na filmie, udało się o dziwo znaleźć 12 borowików. No niestety te borowiki jak w całym sezonie praktycznie wszystkie robaczywe tam kapelusze udało się tylko uratować. No powiem wam szczerze, że jeden malutki plusik jest taki, że tych grzybów jest w tym tygodniu więcej niż było tydzień temu. Pojawiły się podgrzybki złotawe, oprószone i to w takich dosyć hurtowych ilościach, ale wiadomo jak to z podgrzybkami bywa, bardzo mocno zaczerwione. Martwi mnie trochę temperatura, która była dzisiejszej nocy, blisko zera, a może i nawet na minusie. No, pamiętam taki rok, bodajże 2 lata temu, że właśnie w październiku wystąpiła w nocy taka temperatura i to już było po grzybach. Grzybnia została porażona i już nie wypuszczała tych pięknych swoich owoców. No zobaczymy, jak to będzie. W lesie się na pewno pojawię na rekonesansie i będę wam dawał znać. Ja tymczasem wracam do domu, żegnam się z wami. Trzymajcie się, udanych zbiorów i do następnego filmu. Cześć!